Znajdujemy się w parafii Prostyń, diecezja drohiczyńska. Jest to sanktuarium Trójcy Przenajświętszej i Świętej Anny.
Prostyń stała się sławna w 1510 roku. Tutaj bowiem były objawienia świętej Anny. W maju, w uroczystość po Trójcy Świętej, Małgorzacie Błażkowej, która była taką prostą wiejską kobietą, ukazała się święta Anna. Ukazała się w taki sposób, że Małgorzata przestraszyła się, myślała, że zobaczyła śmierć, ponieważ była ubrana ta postać na biało. Natomiast usłyszała głos: Małgorzato, nie bój się, ja jestem święta Anna. Małgorzata przerażona padła na kolana i usłyszała, że tu chcę, aby powstał Kościół Trójcy Przenajświętszej. Na pamiątkę tego objawienia otrzymasz trzy wianki, trzy splecione ze sobą na znak Trójcy Świętej, a jeden na moją pamiątkę.
Te wieńce zostały przechowywane potem przez pokolenia i potem włożone w taką koronę ze srebra. Do dzisiaj ta korona jest używana przy okazji koronacji, właśnie w tym miejscu, jako koroną świętej Anny. I kiedy te wieńce zostały pozostawione, Małgorzata, żona Błażeja, pobiegła do Prostyńskiego, powiedziała, na początku nie chciał wierzyć, potem kiedy zobaczył te właśnie wieńce, to przybiegł w to miejsce i dla niego to był wielki znak zapytania, czy to rzeczywiście jest prawdziwe. Ale w krótkim czasie w Prostyni miało miejsce uzdrowienia, które były potwierdzeniem prawdziwości tego, o czym mówiła święta Anna Małgorzacie, żonie Błażeja. Do dzisiaj na frontonie kościoła Trójcy Przenajświętszej w Prostyni jest wizerunek świętej Anny, która trzyma trzy wieńce jako znak Trójcy Świętej, czwarty jest pod jej stopami jako znak właśnie świętej Anny. I to były objawienia świętej Anny, które są zapisane w dokumentach. Jest jeszcze jedno przekazywane przez tradycję ludową, że święta Anna poprosiła rolnika, aby zawiózł ją do Prostyni. Oczywiście droga była wtedy naokoło dość długa, ale woły, jak mówi ta tradycja, popędziły bardzo prosto przez bagna. Ten człowiek myślał, że zaraz tutaj utonie w tych bagnach, ale wtedy o dziwo woły bezpiecznie dotarły na miejsce.
Kobieta zsiadła z wozu, weszła na wzgórze, uklękła, a do człowieka powiedziała: jestem święta Anna, przyszłam oddać cześć Trójcy Przenajświętszej. Od tamtej pory ta droga jest wyznaczona, troszeczkę utwardzona, troszkę wyprostowana i do dzisiejszego dnia wiele osób mówi na nią, że jest to droga świętej Anny. Natomiast w miejscu, gdzie święta Anna zeszła z wozu, stoi kapliczka poświęcona właśnie świętej Annie, tu naprzeciwko wejścia bramy głównej do kościoła. Przy tej kapliczce pielgrzymi wędrujący do naszego sanktuarium modlą się o dar potomstwa.
Sanktuarium w Prostyni jest miejscem świętym, gdzie nie tylko kiedyś działy się szczególne nadprzyrodzone wydarzenia, gdzie ludzie otrzymywali łaski, ale również i w naszych czasach te wydarzenia mają miejsce. Dlaczego napisałem książkę o sanktuarium w Prostyni? Odpowiedź jest bardzo prosta. Tak uważam i rodzice moi również, iż otrzymałem łaskę zdrowia wyproszoną właśnie w sanktuarium w Prostyni. Więc ta książka jest wotum wdzięczności za łaskę zdrowia. Jako dziecko po raz pierwszy słyszałem o Prostyni, że tam ludzie przychodzili do tego miejsca, że modlili się, że tam były cuda, uzdrowienia. Nie wiedziałem, że za jakiś czas również sam będę modlił się o łaskę zdrowia. Tak uważam właśnie, że została ta łaska udzielona i jako wotum wdzięczności była ta książka. W tej książce zostało postawione jedno bardzo ważne pytanie. Czy rzeczywiście święta Anna objawiła się w Prostyni? Czy może jest to bardziej taka legenda, opowieść i tak dalej? Odpowiedź jest taka. Nie da się wytłumaczyć obecności Księgi Cudów w Prostyni, wybudowania dwóch kościołów, tego, że do Prostyni, malutkiej miejscowości na pograniczu Podlasia i Mazowsza, przybywa królowa Polski, Bona Sforza. Już w 1513 roku jest dokument podpisany przez 11 kardynałów z Rzymu, który nadaje odpusty tym, którzy pielgrzymują do Prostyni. Nie da się wytłumaczyć tego inaczej, jak tylko to, przez ten fakt, że święta Anna objawiła się w Prostyni. Mamy Księgę Cudów, w której w dosłownie pierwszych 8 latach po istnieniu sanktuarium, po objawieniach świętej Anny, jest opisanych ponad 90 uzdrowień, łask. Przecież one się nie wzięły, możemy tak powiedzieć, znikąd.
Porządku. Uczmy się od Maryi i Jezusa budowania właściwych relacji rodzinnych.
O łaskę więzi w małżeństwie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Od najdawniejszych czasów tutaj w tym miejscu działy się cuda, które były dokumentowane w Księdze Cudów. Księga Cudów była pisana po łacinie. Była taka historia, że kleryk pochodzący z Kosowa postanowił modlić się o uzdrowienie. Miał kłopoty z nogami. Obiecał, że jeżeli zostanie uzdrowiony, to wykona coś tutaj dla tejże parafii. Gdy odzyskał władzę w nogach, przepisał i przetłumaczył Księgę Cudów, która do dzisiejszego dnia jest właśnie dostępna w tej wersji.
Księga Łask zawiera około 150 różnych łask i cudów, które zostały spisane, które tutaj miały miejsce. I nawrócenia, i jakieś opamiętania ludzi, którzy schodzili na manowce, na jakieś złe drogi.
Tam jest bardzo wiele opisów na przykład osób, którym nawet się objawiała święta Anna i mówiła, żeby poszli do Prostyni. To jest jedna rzecz. Druga, na przykład osoby, które nie chodziły, otrzymywały łaskę zdrowia. Wychodziły z kościoła na własnych nogach. Osoby, które nie widziały, odzyskiwały łaskę wzroku. I dlatego też jako wota były tabliczki, na których były wygrawerowane oczy. I nawet z ostatnich lat. Na przykład jest kielich ofiarowany przez osobę, która otrzymała łaskę zdrowia właśnie w sanktuarium w Prostyni i prosiła, żeby tego kielicha używać do mszy świętej. A jest jeszcze wiele łask, których nigdy nie wiemy, się nie dowiemy, ponieważ są tajemnicą ludzi.
Rok po objawieniach będzie erygowana parafia w Prostyni i tu wtedy to pojawi się statua Trójcy Przenajświętszej. Późnogotycka rzeźba w drewnie lipowym, której autorem mógł być sam Wit Stwosz lub ktoś z jego warsztatu lub jego otoczenia.
To jest bardzo wzruszająca statua, dlatego że ona pokazuje miłość Pana Boga. Ojciec siedzi na tronie i trzyma krzyż Jezusa Chrystusa. I Ojciec podtrzymuje ten krzyż, dotykając tak delikatnie jakby rąk Jezusa Chrystusa, z tych ran płynie krew. Tak możemy powiedzieć, właśnie w ręce Ojca. I On podtrzymuje, żeby pokazać, patrzcie, ja was do końca umiłowałem. I nad krzyżem Jezusa Chrystusa jest gołębica, znak Ducha Świętego. Więc ta statua jest pokazaniem tej miłości Pana Boga. I miłość Pana Boga wyraża się również przez łaski, uzdrowienia, przez to, co otrzymujemy właśnie na tym świętym miejscu.
Wieść o cudach w Prostyni rozeszła się tak daleko, że sama królowa Bona, podróżując na Litwę, zajechała tu i wiemy z dokumentów parafialnych, z ksiąg, z kroniki parafialnej, że była tutaj, modliła się, zostawiła dary, naczynia i szaty liturgiczne. Kościół murowany dotrwał do wojny.
W czasie II wojny światowej w 1944 roku w lipcu Niemcy postanowili wysadzić go w powietrze, ponieważ znalazł się na terenie pomiędzy liniami frontu. Był znakomitym miejscem do obserwacji, jego dwie wieże górowały nad okolicą. I jeden z oficerów niemieckich, mówiący po polsku, poprosił do siebie księdza, który znajdował się tutaj wtedy w czasie wojny, księdza z Wołynia, który był tu rezydentem, i powiedział mu, że daje mu godzinę czasu, 4 żołnierzy i ciężarówkę i niech wywozi z kościoła, co jest najcenniejsze. Niemcy wysadzają kościół w powietrze i pozostaje tutaj olbrzymia kupa wielkiego gruzu. Gdy przechodzą działania wojenne, ludzie ponownie postanawiają ten kościół odbudować. Ponownie tutaj przybywa młody, energiczny ksiądz Józef Ruciński, który zaraża ludzi swoim entuzjazmem. Potrafi mimo stalinizmu, komunizmu załatwiać materiały budowlane, pozwolenia. Dokonał też rzeczy niezwykłej. Udał się bowiem do Warszawy i odnalazł architekta niewykonanej przed wojną, ale zaprojektowanej Świątyni Opatrzności Bożej, architekta Bohdana Pniewskiego, inżyniera. I przekonał go, aby on ten projekt Kościoła Opatrzności Bożej dostosował do tych fundamentów, które znalazły się tutaj po tym zburzonym kościele. I tak się stało. W latach 1946-54 został wybudowany kościół obecny. Kościół, który swym kształtem przypomina ten właśnie projekt Świątyni Opatrzności Bożej, która przez wybuch wojny nie powstała w Warszawie. Jeżeli chodzi o taką historię, również takim wielkim nieszczęściem dla Prostyni była lokalizacja niedaleko niemieckiego obozu zagłady w Treblince. Miejsca, gdzie zginęło ponad 850 tysięcy głównie Żydów z dystryktu warszawskiego, okręgu białostockiego oraz z zagranicy przedwojennej Polski, z Węgier, z Francji, z Grecji i z innych państw. W XIX wieku, gdy władze carskie zakazały unitom wyznawania wiary w obrządku unickim, chcieli ich przeprowadzić całkowicie na prawosławie, unici z okolicy, a tutaj mieszkamy na granicy tych wielkich skupisk unitów, przybywali do Prostyni na odpust Świętej Trójcy, dlatego że tu mogli przystąpić do sakramentów, mogli chrzcić dzieci, dostąpić bierzmowania, czy też zawrzeć ślub. I przybywali tutaj, żeby żadne władze, żadna policja nie miała do nich żadnych zastrzeżeń, szli tutaj na wielki odpust pod pozorem handlu kozami. Oni te kozy wiązali gdzieś tutaj w pobliżu, te kozy tam zostawały na dłużej, też straszliwie wydawały różne odgłosy, a oni szli do kościoła. Wiemy z zapisków kronik kościelnych, że podczas takich odpustów nawet kilkadziesiąt udzielano ślubów. Tu przybywały naprawdę olbrzymie tłumy ludzi. Wiemy z kronik kościelnych, że bywały takie odpusty, gdzie przybywało 60 tysięcy ludzi.
No takim odpustem szczególnym to jest odpust świętej Anny. Jest wprawdzie mniej ludzi niż na Świętej Trójcy, ale odbywa się pielgrzymka małżeństw i rodzin. Natomiast po obiedzie wspólnym to w nim przygotowujemy obiad na około 800 osób w ogrodach parafialnych. No jest wokół bazyliki droga krzyżowa w szczególnej intencji o uproszenie o dar potomstwa dla małżeństw, dla rodzin, które no, nie mogą mieć dzieci. I jakże często się okazuje, że te właśnie prośby są spełniane. Jeden z najbardziej znanych pielgrzymów prostyńskich, sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński, zwykł mawiać, kiedy go proszono o rady, o jakąś modlitwę w danych intencjach, to zwykł mawiać: chcesz doznać łaski, jedź do Prostyni.
Otóż jego rodzice 4 maja 1899 roku w tym kościele, w którym teraz się znajdujemy, zawarli sakramentalny związek małżeński. Tata był tutaj miejscowym organistą, kochał muzykę, grał. Prymas Tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński właśnie udzielał sakramentu kapłaństwa w diecezji warszawskiej, to właśnie w uroczystość Trójcy Świętej. Cała jego duchowość trynitalna właśnie wywodziła się z tego sanktuarium.
Sanktuarium Trójcy Przenajświętszej Świętej Anny w Prostyni jest związane z czterema papieżami. Na początku XIX wieku papież Pius VII udzielił szczególnych odpustów pielgrzymom, którzy udają się do Prostyni. Papież Jan Paweł II oddał do Prostyni kielich, który otrzymał z okazji 50-lecia swoich święceń kapłańskich. Jest to bardzo cenny dar Ojca Świętego. Papież Benedykt XVI podniósł do godności, do rangi bazyliki mniejszej kościół w Prostyni, a papież Franciszek poświęcił wotywne ornamenty na statuę Trójcy Przenajświętszej w postaci koron i nimbu. Ten kościół to jest międzywojenny projekt Świątyni Bożej Opatrzności profesora Bohdana Pniewskiego. I tak samo i teraz. Sanktuarium Trójcy Przenajświętszej Świętej Anny w Prostyni to jest miejsce łaski dla nas wszystkich, wybrane przez Bożą Opatrzność w 1510 roku, o czym powiedziała nam święta Anna podczas swoich objawień w Prostyni.